Wydaje mi się, że słowa, które najlepiej opiszą ogólnie całą końcówkę tego roku, to jest po prostu intensywność. Hej, cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie i dzisiaj, tak jak to mam w zwyczaju, <laughs> mam dla Was budżet na kolejny miesiąc. Mamy już koniec miesiąca i myślę, że to jest najlepszy czas, <laughs> żeby właśnie ten budżet razem z podsumowaniem tego miesiąca i z celami i planami na przyszły miesiąc tutaj właśnie dla Was dzisiaj przedstawić. Ogólnie całe ostatnie kilka miesięcy jest strasznie intensywnych. Jesteśmy tak naprawdę na ostatkach czasu do wprowadzki do nowego domu, więc naprawdę to jest wszystko takie bardzo uściślone. Jeszcze do tego to, że się zbliżają święta Bożego Narodzenia, że to wszystko jest jakby się dzieje na końcu tego roku, to po prostu strasznie bardzo to jeszcze bardziej napędza. I to wszystko się dzieje bardzo, bardzo szybko, <laughs> także po prostu miesiące lecą mi jak no niesamowicie szybko. Dlatego ogólnie plany na grudzień, od razu mówię, są dość pobłażliwe, bo ja wiem, że ostatni miesiąc tego roku będzie naprawdę jeszcze bardziej intensywny <laughs> niż te wcześniejsze, chociaż nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. Ale właśnie no, chciałabym jednak sobie troszeczkę dać spokoju przez ten ostatni miesiąc, troszeczkę dać sobie takiego luzu, no i zacząć z przytupem nowy rok. <laughs> Mam nadzieję, że to się uda. Zobaczymy. Tak czy inaczej, bez zbędnego przedłużania, zaczynamy z tym filmem. Ogólnie zacznijmy sobie właśnie może od podsumowania tamtego miesiąca. Mam tutaj rozpisane właśnie na karteczce jeszcze wszystkie rzeczy, które sobie zaplanowałam na tamten miesiąc. I chciałam teraz tak pobieżnie przez to wszystko sobie przejść razem z Wami. Pierwsza sprawa to było 4 razy ćwiczenia i to miałam tak delikatnie w cudzysłowie powiedziane, bo jednak miałam w planach to, żeby te ćwiczenia były częstsze, a jednak krótsze. No i słuchajcie, w jakimś tam stopniu mi się to udało. Udało mi się zrobić 6 ćwiczeń w ciągu tego miesiąca, także jest to dość sporo, ale jednak są to ćwiczenia takie 15-20 minutowe. I jestem i tak z siebie bardzo, bardzo dumna, bo jednak te 6 razy w ciągu tego miesiąca się zmobilizowałam do tego, żeby faktycznie to zrobić. Wiadomo, że chciałabym, żeby to było na przykład co drugi dzień, czy coś takiego, czy chociaż 3 razy w tygodniu, czy 4. No ale jednak no, nie jestem jeszcze na tym etapie, ale mimo wszystko dążę do tego, <laughs> dlatego w tym miesiącu 6 razy w miesiącu udało mi się poćwiczyć i jestem bardzo zadowolona z tego, że faktycznie udało mi się zrobić takie fajne niektóre ćwiczenia, które faktycznie, znaczy znalazłam kilka ćwiczeń, które faktycznie mi się podobały. O tak. Kolejna sprawa, codzienne czytanie i tutaj faktycznie bardzo, bardzo mi się to udało, bardzo podobał mi się i lubiłam ten czas tego sobie 30 minut poranka przeznaczać na te czytanie właśnie. I do tego sobie dołączyłam jeszcze audiobooki. Jeśli chodzi o te audiobooki, to tutaj również udało mi się coś fajnego zrobić. Tutaj Wam chciałam taką polecajkę strzelić, bo teraz nie wiem, czy wiecie, jak przynajmniej jeśli zamawiacie dużo paczek do paczkomatów, to to się opłaca sobie zainstalować aplikację InPost.
Właśnie z paczkomatami związaną. I jeśli razem z tą aplikacją sobie odbieracie paczki z paczkomatów, to wtedy dostajecie punkty i z tych punktów, jeśli macie ich odpowiednią ilość, to jesteście w stanie mieć różnego rodzaju nagrody i na przykład mój mąż sobie nazbierał punkty, dość sporo tych punktów sobie nazbierał i dzięki temu mieliśmy na przykład, mamy 2 miesiące audiobooków znowu za darmo i później trzeci miesiąc jest bodajże 50% taniej. Także fajna, naprawdę fajna oferta. No i ja teraz właśnie sobie z tego korzystam. Więc tak, jeśli chodzi o moje achievementy tego miesiąca, jeśli chodzi o książki, to tak, przeczytałam do końca Kamieniarza. Bardzo, bardzo mi się podobała ta książka i jestem na etapie iścia do biblioteki po następną część tej serii. Ale chodzę do tej biblioteki już od tygodnia i codziennie jest coś innego do roboty i codziennie <laughs> po prostu nie daję rady. Wiem, że to brzmi naprawdę śmiesznie, ale jednak faktycznie tak jest. Ja codziennie wracam około godziny 17 do domu, jest w ogóle już ciemno na dworze i ja dopiero teraz nagrywam, no bo niestety nie mam czasu na to, żeby to wcześniej nagrać. Tak czy inaczej, jestem w trakcie pójścia do biblioteki po kolejną część. Tamta już jest skończona, bardzo mi się podobała i naprawdę polecam Wam spróbować sobie przeczytać, jeśli lubicie kryminały i nie czytaliście. Jeśli chodzi o audiobooki, to aktualnie jestem w trakcie czytania, a właściwie słuchania Miłość, seria Twisted i jestem, bodajże tam godzina mi jeszcze została do przesłuchania, także fajnie już końcówka. Później jestem również gdzieś mniej więcej w 1/3 słuchania książki Myśl i bogać się i zaczynam książkę, ale co prawda czytać jako e-booka książkę Zanim zajdzie noc, zanim napiszę Wam tutaj, bo nie pamiętam dokładnie, jak ta książka się nazywała, ale te 3 książki właśnie jestem w trakcie słuchania. Także bardzo fajnie, cieszę się, że jakby rozwijam się i ubogacam tą moją biblioteczkę przeczytanych książek. Kolejna sprawa, suplementacja. Tutaj jak najbardziej super, po prostu pięknie to poszło. No i sobie właśnie, tak jak mówiłam, wsadzam sobie do tej mojej kasetki na cały tydzień swoje leki, swoje suplementy bardziej. No i sobie je codziennie biorę, także naprawdę super cieszę się, że to fajnie mi się już weszło mi to w nawyk. No i kolejna rzecz, zajęcia korekcyjne Filipa. No nie mogłoby być po prostu wszędzie pięknie, prawda? Jeśli chodzi o zajęcia korekcyjne Filipa, to tutaj początek miesiąca jak jeszcze był w miarę, tak później Filip zachorował i przy tej chorobie on był bardzo taki marudny, miał w ogóle wysoką gorączkę, był bardzo taki rozbity, więc ciężko było cokolwiek z nim zrobić. No i po tym, jak już ta choroba minęła, to nadal w ogóle nie zaczęliśmy tych zajęć korekcyjnych w tym miesiącu robić, jeśli chodzi właśnie o czas po tej chorobie. Także no niestety zajęcia korekcyjne Filipa zdecydowanie według mnie to jest totalny fail i totalnie nie udało się w tym miesiącu zrobić ich, nie wiem, czy nawet z 3 zrobiliśmy razy. Ale słuchajcie, będziemy nad tym działać, będziemy nad tym pracować i myślę, że coś z tego będzie, tylko po prostu potrzebuję troszeczkę więcej czasu na to, żeby się z tym zaaklimatyzować i żeby to wdrążyć, ubogacić moje życie o ten nawyk, o tak. <laughs> Jeśli chodzi o takie rzeczy jednorazowe, które zrobiłam w tym miesiącu, to tutaj było po pierwsze zakupy świąteczne i tutaj z tego mam vloga dla Was. Jeśli poczekacie jeszcze chwilę, <laughs> on będzie następnym filmem po tym budżecie właśnie, więc ten vlog już jest nagrany, tylko musi być jeszcze zmontowany i będzie się pojawiał w najbliższym czasie. Ale jeśli chodzi właśnie o te zakupy, to myślę, że są w miarę udane. Co prawda nie kupiłam praktycznie nic, jeśli chodzi o same w sobie dekoracje, ale uzmysłowiłam sobie, że faktycznie tych dekoracji mam już sporo i nie potrzebuję aż tak dużo. No i uzmysłowiłam sobie również, że ja jestem zdecydowanie osobą, która woli takie zakupy robić w formie internetowej. Ja naprawdę nienawidzę <laughs> chodzić po tych sklepach, bo jak zaczęłam po nich chodzić, to strasznie mnie to przytłoczyło, strasznie mnie przytłoczyła ilość tych rzeczy i ja po prostu nie jestem osobą, która jest w stanie przeglądać jedna rzecz po drugiej w sklepie, tylko sobie tak obiegnę okiem, no w miarę mi się nie podoba nic, więc wychodzę. I ostatecznie no, te zakupy nie do końca poszły zgodnie z moim planem, no bo nic mi się tak nie rzuciło w oczy, żeby faktycznie mnie zainteresowało i żebym coś zakupiła konkretnego. Ale jestem bardzo zadowolona, bo dzięki temu tak naprawdę mam wszystkie moje świąteczne prezenty na ten rok, na ten <laughs> sezon świąteczny. Tak naprawdę został mi chyba jeden jeszcze prezent do zakupu, ale tak to już mam wszystkich obdarowanych, to znaczy dla wszystkich prezenty mam, dla wszystkich, które chcemy obdarować w tym sezonie i w te święta. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona, że nie zostawiłam sobie tego na ostatni moment. No i cały grudzień tak naprawdę mamy z głowy, że tak powiem, właśnie o te prezenty. Kolejna rzecz, fotoksiążka. I tutaj również udało mi się to zrobić, udało mi się ją stworzyć i udało mi się ją nawet już zamówić i mieć ją. Także już mamy ją i jestem bardzo zadowolona z niej, bardzo mi się podoba. Powiem Wam, że nie spodziewałam się, że będzie w takiej kwocie. Pomyślałam, że będzie dużo droższa, a kosztowała ona mnie bodajże 130-140 zł jakoś. Także naprawdę fajnie i myślę, że będę tworzyć nadal, będę robić je inne jeszcze, będę robić jakieś takie właśnie, bo ta była taka typowo związana z Filipem od jego narodzin do teraz, a chciałabym jeszcze zrobić taką jakby przed narodzinami Filipa i chciałabym robić później na przykład rok do roku sobie kolejne. Także to jest fajna opcja, myślę. I można sobie tak, wiecie, później tworzyć coś i mieć takie fajne wspomnienia, takie fajne albumy w troszeczkę innej formie. Takie w sensie albumy zdjęciowe w troszeczkę innej formie. Myślę, że fajna sprawa. Kolejna rzecz, kalendarze adwentowe. O tym również mówiłam w tym vlogu, który będzie się pojawiał po tym filmie. Także serdecznie do niego zapraszam, bo pokazywałam Wam właśnie tam moje kalendarze adwentowe. I właśnie kalendarzy adwentowych na ten sezon mamy I myślę, że fajnie, fajnie jakby to są wszystkie kalendarze bardziej dla Filipa niż dla mnie, także i tak jestem bardzo zadowolona, bo jakoś mi nie zależy na tym, żeby dla siebie mieć jakoś wybitnie kalendarze, tylko chciałabym te odliczanie do świąt robić właśnie z Filipem i dlatego cieszę się bardzo z tego, że te kalendarze są, mam je i czekają po prostu na 1 grudnia. I ostatnia rzecz <laughs> to jest rozpisywanie sobie w kalendarzu ubezpieczeń i przeglądów wszystkich do samochodów, do domu i tak dalej. No i tutaj nie udało się <laughs> niestety, nie udało mi się tego zrobić. No ale słuchajcie, no nie może być wszystkiego pięknie, ładnie, no nie zawsze się wszystko udaje. Tym razem nie udało mi się tego zrobić, ale myślę, że w grudniu mi się to uda. <laughs> Mam nadzieję, że kiedy zajmę się planowaniem przyszłego roku, to wtedy faktycznie przysiądę do tego i sobie spiszę te wszystkie daty i je jakoś zanotuję. No i słuchajcie, to wszystko, jeśli chodzi o podsumowanie tego miesiąca. Jeśli chodzi o przyszły miesiąc, to tutaj, tak jak mówiłam, nie chcę sobie robić za dużych wymagań, więc ja tutaj po prostu zostawię ten miesiąc bez żadnych konkretniejszych planów. Po prostu będę sobie zapisywać to, co mi się udało i tyle. I później Wam to zrobię w podsumowaniu właśnie tego miesiąca. Ale nie będę tutaj sobie jakichś konkretnych, takich bardzo dużych planów robić i niczego sobie nie będę obiecywać, bo jednak zależy mi na tym, żeby ten miesiąc był takim delikatnym odpoczynkiem i Wam też zalecam to, żeby sobie raz na jakiś czas zrobić taki delikatny odpoczynek od pędu, bo jednak ten pęd jest z nami cały czas, <laughs> przynajmniej ze mną jest cały czas i nie chcę sobie dowalać jeszcze bardziej tym, że cały czas wymagam od siebie za dużo. Dlatego właśnie zostawiam sobie te wszystkie plany na przyszły rok, a w tym ostatnim miesiącu tego roku daję sobie troszeczkę wolnego, ale mimo wszystko będę działać, starać się coś osiągać w tym miesiącu, jednak nie robię sobie jakichś konkretnych planów i celi, bo nie chcę na siebie narzucać tego. I słuchajcie, jeśli chodzi o tą część filmu, to jest wszystko dzisiaj troszeczkę szybciej. A teraz idziemy szybko rozpisywać sobie budżet i wsadzać do kopert, tak jak to mamy w zwyczaju w tych filmach. Okej, kochani, słuchajcie, jeśli chodzi o ten budżet, to będzie bardzo szybkie również w tym miesiącu, ponieważ tak naprawdę jeśli chodzi o wpływy, to mam tylko i wyłącznie wypłatę. Z tego względu, że wszystko inne poszło po prostu na inne wydatki, które się pojawiły w międzyczasie, że tak powiem, tak zwanym. No i tutaj jeśli chodzi o wypłatę, to jest ona również troszeczkę wyższa, z tego względu, że tam są dodatki, więc jest to 4380 zł. No i słuchajcie, tak to właśnie wygląda, że to jest tak naprawdę tyle, co mamy w tym miesiącu do rozdysponowania. I nie będę się nad tym rozwodzić po prostu dlaczego i jak i co z tym zrobię i jak to zrobię. Po prostu będziemy działać z tym, co mamy. I tak zdarza się, takie rzeczy się zdarzają i może akurat damy sobie radę, musimy. <laughs> Jeśli chodzi o wydatki stałe, to tutaj mamy standardzik, czyli 1550 zł na kredyt na kuchnię. Zostało nam, słuchajcie, do lutego jeszcze 3 raty, także jestem mega zadowolona, że to już tak minęło. Więc jesteśmy już ku końcowi tak naprawdę zapłaty za to, także super. Jeśli chodzi o przedszkole, to tak naprawdę tutaj ciężko mi stwierdzić, ile jeszcze zapłacę. Nie wiem tego, więc na razie spisuję sobie 650 z tego względu, że jednak Filip chodził większość miesiąca mimo wszystko do przedszkola, a do tego zwiększyły się troszeczkę opłaty. Także no, zapiszemy sobie 650 i zobaczymy, co się będzie działo. Poza tym czynsz nasz tak zwany, czyli 800 zł i telefon 50 zł. I tutaj moją szybką matematyką, czyli kalkulatorem sobie podliczyłam, że wychodzi to 3050 zł, <laughs> słuchajcie, samych wydatków stałych. Ja mam nadzieję, że jak się skończy ten kredyt na kuchnię, to w końcu będę miała jakiekolwiek pieniądze na to, żeby rozdysponowywać poza właśnie tymi wydatkami stałymi, bo tak naprawdę większość mojej wypłaty pożera ten kredyt na kuchnię. No ale tak to właśnie jest. No ale już niedługo. Reszty zostaje mi 1330 zł do rozdysponowania, także jak widzicie, no jest to mało po prostu, dlatego no nie będę się tutaj za bardzo zastanawiać, jak to będzie. Po prostu zakupy 1200 zł, czyli mój standard. No i zostaje nam <laughs> tak naprawdę 130 zł do rozdysponowania, dlatego ja sobie tutaj w ogóle funduszy celowych nie rozpisywałam, bo ich nie będzie w tym miesiącu. Nie będzie wsadzania do kopert z funduszami celowymi nic, więc tak naprawdę zostaje nam stówka na drogerię, bo mam w planach kupić jeden krem jeszcze i SPF, więc mam nadzieję, że mi jakoś to wystarczy. I na dzieciowe damy sobie 30. I słuchajcie, to jest tak naprawdę tyle, co mamy, więc no po prostu skończymy na tym. <laughs> Skończymy na tym rozpisywanie tego budżetu, bo tyle tak naprawdę mamy. Teraz sobie tylko wsadzimy jeszcze do kopert, tak naprawdę z mojego portfela, bo tutaj w sumie do wsadzania jest tylko i wyłącznie zakupy, drogerie i dzieciowe, a w dodatku jeszcze zakupy mam tylko tysiaka, bo 200 zł jest na koncie, żeby coś tam było na tym koncie mimo wszystko, jakby była jakaś opłata. Widzicie, jeśli chodzi o portfel, to w kopertach nie ma zupełnie, zupełnie nic. No po prostu wycyckałam się do zera. Ale teraz przejdźmy jeszcze może do monet. Zaraz wyrzucę je tutaj wszystkie, jakie tutaj mam i wtedy zobaczymy, czy coś konkretniejszego tam jest. Okej, słuchajcie, jeśli chodzi o monety, to tak. Mamy tutaj dwie piąteczki, które idą do mojego słoika z piątkami. Tutaj mamy 2, 3, 2, 4, 5, 6, 7 złotych. No, gdzieś z 8 złotych i parę groszy. Także to idzie do mojego Do mojej skarbonki świnki, a to idzie do mojego słoika z piątkami, także spoko, fajnie. Zawsze coś, słuchajcie, kochani, trzeba się cieszyć z małych rzeczy. Okej, także słuchajcie, jeśli chodzi teraz o wsadzanie do kopert, zacznijmy sobie od zakupów i tutaj mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Teraz jeśli chodzi o drogerię i aptekę, to mamy stówkę i dzieciowe, które ma 30 zł. No i słuchajcie co, ja nie mam 30 zł, <laughs> nie mam skąd ich rozmienić, także wsadzam tutaj stóweczkę na razie. Po prostu będę musiała zapamiętać to, że tutaj jest jednak 30 zł, a te pozostałe 70 jest z zakupów i to jest tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o mój budżet. No słuchajcie, dzisiaj szybko, sprawnie <laughs> i na temat. Bardzo szybko to poszło. No ale tak to niekiedy jest, że te budżety są bardzo proste i jak widzicie, u mnie jest bardzo, bardzo różnie. Raz jest usłane różami i kwiatkami i jest nawet fajnie, bo można sobie coś tam pokombinować. No a niekiedy zdarzają się i takie miesiące, że po prostu ledwo co nam starcza. No i tak to w życiu jest. Działamy dalej, po prostu nie poddajemy się i próbujemy dalej. I Wam tego również życzę, żebyście się nie poddawali i działali dalej, mimo że jest gorszy czas. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i do następnego filmu. Pa, pa!